Zapraszam Państwa na spacer po mieście Mikołaja Kopernika, mieście warmińskim, jednym z 12 miast warmińskich, choć jedynym położonym nad Morzem Bałtyckim, bo przecież Zalew Wiślany to zatoka Morza Bałtyckiego. Zapraszam na spacer po Fromborku. W 1973 roku obchodziliśmy we Fromborku i w całej Polsce 500. rocznicę urodzin Mikołaja Kopernika. Z tej okazji miasto zostało pięknie odbudowane, miało czas swoistego renesansu. W tym samym czasie, w lipcu 1973 roku, odsłonięty został pomnik Mikołaja Kopernika, dzieło Mieczysława Weltera, postument o 6-metrowej wysokości. A ciekawostką niech będzie to, że w Meksyku, hen daleko na drugiej półkuli, Polonia meksykańska zażyczyła sobie również pomnik Kopernika, tego samego autora. W związku z powyższym kopia tego pomnika znajduje się właśnie w Meksyku. Frombork powstał jeszcze w XIII wieku. W 1275 roku znalazła tu swoją siedzibę kapituła warmińska, a prawa miejskie Frombork otrzymał na początku wieku XIV, w roku 1310, i były to nadzwyczaj korzystne prawa, prawa lubeckie. Otrzymał je jako jedno z dwóch miast warmińskich. Jest miastem pełnym zabytków, miastem ciekawym. Jesteśmy na rynku Starego Miasta. Mikołaj Kopernik poza wzgórzem katedralnym upamiętniony jest w mieście trzema monumentami. To jeden z nich. Na rynku Starego Miasta przyjaźnie Kopernik zaprasza, żeby przysiąść i porozmawiać z nim o dawnych czasach. Aż do 1926 roku miasto nie obejmowało granicami wzgórza katedralnego. Z tego też powodu miało swój własny kościół parafialny, kościół Świętego Mikołaja. Wojna obeszła się z nim okrutnie, został spalony w 1945 roku przez Sowietów. W latach 70. przykryto go dachem i umieszczono w nim kotłownię centralnego ogrzewania dla Fromborka. W chwili obecnej czeka na inny pomysł na zagospodarowanie. Zdarzyło się Fromborkowi w historii być miastem wyjątkowo nowoczesnym. W 1571 roku miasto, a właściwie wzgórze katedralne, otrzymało jeden z pierwszych w Europie wodociągów ciśnieniowych.
Wieża wodna służyła jako wieża ciśnień tego wodociągu wybudowanego przez mistrza z Wrocławia o nazwisku Händel. Kanał Kopernika powstał dużo wcześniej, niż astronom przybył do tego miasta. Powstał wtedy, kiedy miasto zostało założone i jego zadaniem było dostarczanie pitnej wody do miasta oraz dostarczaniem siły do młyna i innych urządzeń, które tutaj się znajdowały. W kanonii świętego Stanisława Mikołaj Kopernik mieszkał przez kilkadziesiąt lat. Ona oczywiście wyglądała inaczej. Została przebudowana wielokrotnie. To, co widać obecnie, to jest stan z przebudowy z drugiej połowy XIX wieku. Obok kanonii w ogrodzie znajdowała się płyta idealnie wypoziomowana, zwana pavimentum, na której Mikołaj Kopernik stawiał swoje urządzenia obserwacyjne.